W Jaworznie znów biegają patriotycznie. Ile osób bierze udział w biegu?
W dniu dzisiejszym odebrało numer startowy stu osiemdziesięciu czterech zawodników, a listę startową mieliśmy już trzy tygodnie temu wypełnioną, dwieście pięćdziesiąt było zgłoszonych elektronicznie. Postanowiliśmy po raz kolejny zlokalizować bieg patriotyczny na Sosinie, ponieważ on już odbywał się tutaj trzykrotnie, ale nie mieliśmy wcześniej do dyspozycji takiej infrastruktury jak po tej rewitalizacji, która się odbyła w ostatnich latach. I w dniu dzisiejszym wykorzystaliśmy jako trasę biegu ścieżkę rowerową deptak wokół Sosiny. Jest to pętla o długości pięciu kilometrów, którą zawodnicy pokonują dwukrotnie.
Jak się biegło?
E, No biegło się świetnie, świetna pogoda. Mimo że rano no, troszeczkę <laughs> taki mr- przymrozek się pojawił, to, to słoneczko szybko, e, że tak powiem, wstało, zapracowało i już na mecie naprawdę no, jest bardzo ciepło. E, Biegło się świetnie, no, nie tylko pogoda było dopisała, ale trasa jest znakomita, świetne e, asfalty na tej nowej, wyremontowanej ścieżce, no w zasadzie nie wyremontowanej, bo nowo powstałej. Pierwszy raz tutaj miałem okazję biec i jestem pod wrażeniem i naprawdę biegło się rewelacyjnie.
Jak się biegło?
Rewelacja. Dzisiejsza pogoda, w ogóle miejsce, atmosfera, to, że ma się przedłużony weekend, wszystkiemu sprzyja, sprzyja temu, żeby biegać i ruszać się. Także dla mnie rewelacyjnie było.
E, Pierwsza kobieta na mecie to pani. Duża była konkurencja.
Bardzo duża była konkurencja i w zasadzie nie spodziewałam się, że będę pierwsza, bo mam już okres roztrenowania. Zaczynam wielki challenge od jutra do czwartego grudnia w pracy liczenia kroków, kto największą liczbę kroków przejdzie, dlatego to mnie zmotywowało, żeby tutaj być i przebiec i uczestniczyć w tym biegu. Jak również bieg patriotyczny, dobra okazja do wspomnień, także jak jest okazja promowania takich świąt, ruchu, to jak najbardziej uczestniczę w takich imprezach.